Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia prognozy na dzień jutrzejszy, na 9 września. Na stole przygotowałam już dla Was karty wcześniej wylosowane. Mamy siódemkę monet. Mamy siódemkę monet. Mamy, kochani, nadzieja, wielka woda. I jeszcze coś mam z tyłu, ale dojdziemy do tego później. Kochani, może zacznę króciutko od astrologii. W jutrzejszym dniu Księżyc nad ranem przechodzi do znaku ryb. Moi drodzy, <laughs> znak ryb. Możemy stać się bardziej sentymentalni, bardziej wrażliwi, bardziej tacy uczuciowi, podatni też na jakieś różne dziwne wpływy, w tym nałogi, kochani. Jutro jest piątek, także uważajcie również na to, aby nie przedobrzyć po prostu <laughs> z używkami. Kochani, jutrzejszy dzień, znaczy w ogóle dni pod znakiem Księżyca w rybach nie sprzyjają, moi drodzy, podejmowaniu jakichś ważnych decyzji. Należy się w tym wstrzymać, ponieważ nasza jasność myślenia może być troszeczkę zmącona. I o tym też mówi, słuchajcie, siódemka monet. Siódemka monet jest kartą postoju, jest kartą czekania i pokazuje nam cierpliwość, kochani. Pokazuje nam cierpliwość, pokazuje nam, że należy zasiać jakieś ziarno, o które trzeba się również troszczyć i czekać, i czekać. Karta siódemki monet pokazuje powolny postęp, może też pokazywać jakiś postój, może pokazywać również czas, aby inaczej, czas potrzebny na zrozumienie tego, czego chcemy. Czekanie, jak dalej rozwinie się jakaś sytuacja, tak, kochani? No dobrze, w energii, słuchajcie, w energii siódemki monet należy sumiennie opiekować się rzeczą albo sprawami, na których Wam zależy. Należy wykazać się dbałością, należy w coś zainwestować swój czas, swoją energię. Jest to dobry dzień na pewno na planowanie, na szacowanie i zastanawianie się, co dalej. Czekanie też na jakieś efekty, na pozytywną zmianę. Może to być dzień rozmyślań, dzień planowania, ale słuchajcie, też również jest to dobry dzień w finansach i dobry dzień na imprezy czy na spotkania rodzinno-towarzyskie.
Z całości, słuchajcie, daty mamy szósteczkę. Szósteczka sprzyja zarówno z rodzinie, sprawom domowym, jak i spotkaniom towarzyskim, czy w ogóle też miłości. Ten księżyc w rybach. Kochani, tutaj mamy nadzieję obok. Nadzieja, wielka woda. Nadzieja, karta nadziei <laughs> jest kartą nadziei, jak sama nazwa wskazuje, jest kartą wiary, słuchajcie, ale też jest kartą zagranicy, kartą i kartą tęsknoty oraz zadowalających finansów. Też usadowiła się przy karcie finansowej, więc może nam pokazać jutro jakieś korzyści materialne, ale też, że powrócić może nam, słuchajcie, wiara jutro w coś, tak? No dobrze, i teraz tak, wylosowałam jeszcze dwie karty tarota, które, moi drodzy, powiedzą nam, co jutro robić, a czego nie robić. A więc, co jutro robić? Na czym powinniśmy się skupić? No i znowu te kielichy, słuchajcie. <laughs> I znowu te kielichy. Spędzajcie czas z dziećmi, spędzajcie czas z osobami młodszymi od siebie. Dobry to też czas, paź kielichów mówi na to, aby się z kimś pogodzić, aby kogoś przeprosić, aby przyznać się do błędu. Jeżeli dostaniecie jakieś zaproszenie, to należy je przyjąć. Należy również spędzać przyjemnie czas, czy to z innymi ludźmi, czy to sami ze sobą. Umilajcie sobie, słuchajcie, ten jutrzejszy dzień. Powiedzcie komuś też coś miłego, skorzystajcie z okazji jakiejś nowej szansy, czego nie robić. Mamy królową kielichów, kochani. Królowa kielichów, czego nie robić? Słuchajcie, nie ulegajcie zbytnim emocjom, nie bądźcie zbyt emocjonalni. Królowa w takim negatywie może pokazać huśtawkę nastrojów, może pokazać nasze lęki, może pokazać nasze zmienne nastroje, jakiś pesymizm. Także jakby nie wpadajmy w te dołki emocjonalne. Królowa kielichów jest bardzo, ale to bardzo emocjonalną osobą, przypisaną zresztą do znaku ryb, słuchajcie, także ta woda jutro też zresztą jest dzień przed pełnią, będzie miała na nas duży wpływ, silny wpływ, szczególnie na znaki wodne, czyli ryby, skorpion, rak lub te osoby, które mają jakieś ważne elementy w tych znakach w swoim horoskopie. Także moi drodzy, Królowa Kielichów może jeszcze powiedzieć o tym, aby nie być zbytnio łatwowiernym. Aby nie być zbytnio łatwowiernym i też nie patrzeć na świat przez różowe okulary. Tak? Nie robić, nie wybaczać wszystkiego dla miłości, kochani. Też bierność jutro nie będzie wskazana, lenistwo również nie będzie, słuchajcie, wskazane. Brak wiary, brak ufności do siebie, do ludzi i tak dalej. No dobra, i tu jeszcze pobocznie, co ja tutaj mam? Dużo kart, słuchajcie. Mamy ósemkę buław, jeszcze mamy cesarza i tu jeszcze naszego rycerza kielichów. Słuchajcie, wiadomości dużo. Jutro to już również się pokazuje tak pobocznie. Jeżeli myślicie, zastanawiacie się, czy do kogoś się odezwać, to zróbcie to. Niektóre panie mogą dostać konkretną wiadomość, propozycję od takiego konkretnego mężczyzny. Może być spod znaku barana, ale nie musi. Także myślę, że jutro się będzie działo po prostu. Jutro, słuchajcie, kochani, się będzie działo. Tylko pamiętajcie o tym, że żeby nie wpadać w jakąś nadmierną emocjonalność negatywną i aby poczekać, aby z czymś poczekać, z podejmowaniem jakichś ważnych decyzji. Należy poczekać. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie i życzę oczywiście miłego dnia.